Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Witam was w grze, którą będę grał z moimi widzami w Counter Strike'u na mapie nieznanej mi. Dobrze, tak więc ruszamy. Czy dołączy ktoś tutaj? O, ktoś tu idzie. A, wygrałem pierwszą na mnie. Dobra, zmieniamy mapę. Okej. Hello, witam. Dobrze, tak więc kontynuujemy sobie naszą grę. A to jeszcze raz W P sobie muszę głos sobie ściszę generalnie jeszcze. Audio. Dobra, okej, lepiej, lepiej, można. Lecimy. Mamy srebro. Chciałem strzelać do tego policjanta. I ktoś tu... Ktoś tu... Kurde, prawie go zabiłem. Ktoś tu chodzi na górze jeszcze. A już, dobra. <laughs> To okej, udało się. Wygrana pierwsza. Odpalamy M cztery, jedziemy w takim razie. Dawaj M cztery, chodźmy. Nikogo nie ma. Schowajmy się tutaj. Dobra. Jak na razie spokojnie. Dobra, było spokojnie. Już nie jest. Dobra, zabiłem go. Też zginął ktoś. Ogólnie jest nas czterech. Ja z moimi widzami tutaj gramy. Chyba pięć na czterech. Okej. Fajnie. Hike Elo. Gdzieś jest. Chodźmy do niego. Dobra, padł. Okej, git. Zabiłem widza. <laughs> Jedziemy dalej. Dobra. Chodźmy normalnie. No. Aha. Fajnie, interesujące bardzo. Można muta? Nie, nie można. <laughs> Nie da rady zrobić muta. Okej, X D. Przejdźmy dalej. Ktoś tu strzela. O, ziomuś. Dobra, zabity. Git. O, zabiłem jakiegoś. Kurde. Ech, dostałem headshota. Dobra. Idziemy dalej. No, Hegelo tutaj. Ciśnie. Okej. Jeden, nie, dwóch na jednego. Jeszcze A ma czterdzieści H P i Box Bunny dwadzieścia dwa. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Do kogo potrafi zwycięstwo. O, dobra. Jeden na jednego.
Dobra. Zaczynamy. Autoba i lecimy. A, Stanalono, haj. Okej, git. To jeszcze jeden powinien być. No na pewno nie V I P. O, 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 o. Jest zabity gremlin. Dobra, git, nice. Pokonany. Dobrze. Chodźmy dalej. Dobra, dostał strzała. Co, Stanalon zginął. Co to będzie, jestem sam teraz. Dobra, bye bye. Jeden na jednego. I teraz padnę. A W H. Co to za W H jest? Kurde. <laughs> Okej. Dobra. Słabo. Dobra, to lecimy w takim razie. Kolejna runda. Dobrze. Chodźmy. Tu, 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 tam, tu, tam, tu, tu, tam. Tu, tu, tam. Kurde. Ale tu armia jest. Gdzie ja jestem w ogóle? Aha, dobra. Kurde, ale to było słabe. Ach, mogę mówić go. Dobra. No jeszcze mam broń z czwórką. Ruszajmy sobie w takim razie tutaj. Zobaczmy, jak wyjdzie sytuacja. Ziomuś. To za jakiś kazik. Old. A, stanowiono. Shotgunem. O, niech będzie. Lepsze byłoby coś na dalszy dystans generalnie. Co, zostało nas tylko dwóch? Dobra, idziemy. Nie ma co. Ale to będzie zaraz śmierć szybka. No okej. Gremlin die. To jakieś A K. Dobra, strzelanie, strzelanie w skrzynkę, spoko.
Jedziemy dalej. Co się stało? Dlaczego mam broń w lewej ręce? Czekaj, trzeba to zmienić. Tylko jak to się zmieniało? Nie wiem. Dobra, już mam. Czekaj, to idziemy.
Na długiej, co?
Chodźmy w takim razie. Tutaj coś po prawej. Double kill. Dobra. Czterech na czterech. Ruszajmy. Let's go. Z ziomusiami. Oj. Co to za akcja w ogóle była? Stąd na gdzie broń miałeś długoma? Na banana ci wyszedł. A ty z pistolecikiem do niego. Dobra. Tutaj Olcia, która zginie. Ajkalo, okej. Zobaczę go po lewej. Tak. Headshot. Dobra. Idziemy dalej. No, wspaniała broń, cieszę się. Stonalona. Okej. Potężna broń. Ale urwał, ale to było dobra. Ha, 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 ha. Ho, ho, ho. Okej. Ten minutes. Ktoś tu zginął. Very fast. Very quickly. To już tutaj nic, nic tak nikogo tutaj raczej nie będzie. Nie wiem, dobra, chodźmy tu. Hmm. Chodźmy tak. Tym, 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 tym. Dobra. O, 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 o. Kurczę. Dobra, padło, nice. Nice. Git, okej. Przeniosło mnie do terrorystów, okej. Dobrze. Dajmy sobie i znak Half-Life'a. Kojarzę, dobrze. Sklep M M S. Nie potrzebuję tego, nie obchodzi mnie to. Coś tu umarło.
Dobra, chodźmy. Wydaje mi się, że coś wyjdzie zaraz za pleców. Chodźmy tam na razie. Okej. Kurde. On śpi? <laughs> Piękne. Dobra. Okej, headshot. L, Stonolon. Tam, dobra, będą, będą się szukać. Dobra, czekamy. Moja drużyna nie ma bomby nigdzie ze sobą, więc zobaczymy, co wyjdzie z tego. Tam. Okej. Ma bombę. Golnie klatki. Nawet dobry ping mam. Czy jest... No nie jest zły. Nie jest zły, gorzej jakby to było na live. To by byłoby większe lagi. Tak myślę, bo w większości raczej tak by było. Dobra. To będzie. Bez sensu tak celować z tego. No okej. G G. Dobra. <laughs> Chodźmy dalej. W takim razie. Siup. Spadochron na skok z jednego metra. Idziemy tutaj. Jednego zabrali mi. Fajnie. Kurde. Ach. Dobry headshot. Dobra. Lecimy dalej. W takim razie chodźmy. Stay out. Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Jak to się stało przez ścianę? No nie wiem. Nie będę się wypowiadać. Chodźmy. Czy to W H? Nie wiem jeszcze. No kurde no.
Ach. Dobry triple kill. Ruszajmy. trzydzieści nabojów. Tam drogą. This way. Siup. Chyba nikogo tutaj nie będzie raczej. Myślę, że nie. Wejdźmy sobie. A spoko. Dobra, zginął. Git. Pokonany. Husiek. Jaki headshot? Ma być w ogóle. Tutaj mamy rewolwerowiec z dzikiego westernu. Co to za headshoty? Hej, hello. Dobra. Mhm. To nieźle. Dobra, lecimy jeszcze raz. Konsolkowaty, spoko. No kurna, idealnie pode mnie. To za żal. Ale headshot. Chyba siedem headshotów z rzędu napadło. Łowca głów. <laughs> Piękno. szesnaście dwa. Dobra. A nieźle, nieźle. Postawmy sobie tutaj bombę. O, wygraliśmy. Dobra, nieważne. Okay. Jeszcze raz. Tą bombę? Okej. Postawimy sobie tam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz jest czterech na dwóch. Co? Pokazuje, że Gremlin też ma bombę. X D. W jakim B S-ie? To tutaj nie można? Dobra, nie walić to trudno. Nie wiem, co się rozchodzi. Chodźmy tutaj. Pokazuje, że dwie osoby mają bombę. Okej. Też idę podłożyć. Kurde.
Dawaj bombę. Jaki żal. Jeszcze raz, gdzie widzę dwie bomby. Wybuchnie. O nie. No nieźle, nieźle. Dobra, to ruszajmy w takim razie. Chodźmy tutaj. Chodźmy. Okej. Pokazał, że jest bezpiecznie. Kuźwa, ile ty masz życia? Kuźwa. Ale blisko było. Dobra, padł. No i teraz ginę od Aigelo. Kurczę. No dobra, niech będzie. G G. Ruszajmy w takim razie. O, następna mapa będzie The Dust po tej rundzie, niech będzie. I am very sad. Chodźmy tędy. Ruszajmy. Ach, zabrał mi. No dobra. To koniec. Myślę sobie, w tym momencie nie skończymy. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Piszcie komentarze, subskrybujcie, komentujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Tak więc trzymajcie się. Cześć, pa. Na razie. Fajne.